No i ledwo odłożyłam. I tu się roją. Ledwo odłożyłam kamerkę. Dosłownie ta sama chwila. Tak to wygląda. No nieciekawie się zapowiada ten rok. Wszystko przyspieszyło. Masakra. Latają. Gdzie się uwieszą? Ja już zauważyłam, że jeżeli jakieś zostawiam ślady poprzednie pszczoły, to bardzo lubią się w tych samych miejscach uwieszać. Ostatnio na tym drzewku się uwiesiły malutkim i podejrzewam, że może być to samo, bo już tam krążą. Chyba muszę przejrzeć jednak te gniazda, co tam się dzieje, bo nie zapowiada się to dobrze. No i myślę, że tak, to będzie to samo drzewko. Tu gdzieś sobie latają. Na razie nie. O, jeszcze miska zostawiona z wodą. No nic, może być też tak, że one wrócą, dlatego że jak matka jest za ciężka, to będą ją odchudzały do kolejnego razu. I tyle. No poczekamy. No a jeszcze tu muszę przejrzeć, mateczniki pozrywać. I tu jeszcze to jest ta rójka, co wyszła. Tu wszędzie ponakładałam te gniazda. Powiem, że pełno pszczoły jest. Ja nie lubię na przykład, jak mi się roją. Tam mi pisze ktoś w komentarzach, że zazdrości, ale to nie ma co zazdrościć, bo to po prostu miodu nie ma z tego tytułu.
Wczoraj była tu rójka, dzisiaj tutaj, ale tutaj pierwszy raz zrobię taki myk. Nie robiłam nigdy tak, zobaczymy, jak to się przyjmie. Bo miałam tej rodzince też korpus dzisiaj nakładać. Przejrzałam już tamto, co zostało, pozrywałam mateczniki wszystkie i nałożę po prostu z korpusem to i zobaczymy, co się będzie działo. Nie robiłam tak nigdy, tylko zastanawiam się, czy przełożyć to nadstawką. Chyba najpierw przełożę nadstawkę, zostawię tak między. Chociaż nie wiem, jeszcze zastanowię się, zobaczę. I oddam ją po prostu do tej rodziny, z której wyszła. Nie chcę rójek, tak jak mówiłam, to jest dla mnie kłopot, bo jest mniej miodu, więcej pracy, przeglądania tych rodzin. Także jedną rójkę osadziłam i to mi wystarczy. Wystarczyłoby na ten rok. Ale to może nie być końcem, bo w jednej rodzinie tak przejrzałam z grubsza. Wyjęłam tam po jednej ramce, to w dwóch chyba były mateczniki, a wreszcie tak w normie, ale nie zaglądałam na wszystkie, także może być różnie. Oczywiście tutaj z tej rójki zerwałam mateczniki, zaraz muszę to powyrzucać. Czerw trutowy ponadbudowywany też do likwidacji. No i co? I zaraz nałożę, to nie będę czekała, bo nie mam po prostu czasu. Tak jak mówiłam, mam tu roboty tyle, że ho, ho. Także pszczółki pracują, pszczółki, nie rójcie się już, pracujcie i przynoście miodek. Do usłyszenia, Pszczeli Ogród. Śledźcie, zobaczymy, czy będzie coś z tej rodzinki, którą po prostu oddam te pszczoły do tej rodzinki, bo nie wiem, nie robiłam nigdy tak na kilkanaście lat doświadczenia, niestety. Tutaj byłam przy tym, widziałam, która się wyroiła, rodzinka. Chociaż to też nie jest problem teraz zajrzeć pod daszek i widać. Chociaż no może to być problemem, jak się wczoraj dokładało korpusy, prawda? No ale zobaczymy. Na pewno z tej wyszły i na pewno do tej oddamy tą rodzinkę. Także śledźcie kanał, co z tego będzie.